Yo, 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 spizgane ziomki, wracamy na G cztery Skinsa. Oczywiście dzisiaj w naszym portfelu mega spora tutaj sumka cztery tysiące złotych. To nam zdecydowanie powinno wystarczyć na przetestowanie kolejnej cudownej skrzyneczki. A wy oczywiście wariaty, jeżeli macie osiemnaście lat, lubicie sobie zagrać, wpłacić na stronkę, to ja was zachęcam do używania kodu promocyjnego SKUTY, który daje wam pięć procent przy doładowaniu i oczywiście darmową skrzyneczkę, która nazywa się Milspec za złoty sześćdziesiąt, więc myślę, że mega fajna tutaj opcja. No i wariaty, razem z tym odcineczkiem oczywiście wychodzi konkurs na Discordzie, zapraszam wszystkich, dodatkowe gift cardy do zgarnięcia, więc za darmo będziecie mogli sobie tutaj pyknąć, czyknąć jakąś ciekawą skrzyneczkę. A my co? Lecimy tutaj w dół, zauważyłem, jest nowość, jest nowość, wariaty, są nowe skrzyneczki. Ja dzisiaj tak z chęcią bym przetestował tą za sto złotych. Kurczę, no brzmi kusząco, sami sobie zobaczcie. Jakie tutaj mamy skiny? No zobaczcie ten pierwszy rządek, no mega zajebiście to się wszystko tutaj prezentuje. Ja pierdzielę, dwadzieścia procent mamy na tego gorszego skinka, tutaj piętnaście procent tak samo już, ale za dziesięć złotych. No jest to dosyć troszeczkę ryzykowna taka skrzyneczka, ale tak naprawdę mamy trzy piękne koski. No i kurde, no niesamowite skiny. Zobaczymy, jak dropki będą leciały. Ja tak na starcie sobie jedną, na próbę sobie jedną pyknę i zobaczymy, co nam poleci. Sunset, fajna skrzyneczka. No nie gadaj. Kurde, już myślałem, że od razu koska taka sobie wyleci. trzynaście osiemdziesiąt, nie jest najgorzej, chociaż kurczę, jesteśmy dosyć sporo stratni. Spróbujmy jeszcze raz, tylko może tym razem dwie. Spróbujmy dwie sztuki naraz. Leci dwie stóweczki lecą. I zobaczmy, zobaczmy, co nam się odzie. Koski znowu były blisko. My niestety dostajemy, no trochę gówniany ten skinek. dziesięć czterdzieści osiem. Dobra, spokojnie, spokojnie, nie ma co tutaj się denerwować. Lecimy trzy skrzyneczki naraz. Nam zostało trzy tysiące sześćset. Sporo sianka, jeżeli będziemy na koniec, no kurczę, dobrze ustawieni, to może jeszcze zaryzykuję ten tryb kontrol. W ostatnim odcineczku dosyć dobrze mi wyszło, więc spróbujemy szczęścia może i w tym odcinku, ale kurde, no zapowiada się naprawdę tragicznie. Po raz kolejny tu dostajemy dosyć słabiutki dropek, wydaliśmy trzy stóweczki, no kurczę, z dwanaście złotych tylko dostaliśmy. Dobra, jeszcze raz, będziemy sobie po trzy otwierać na spokojnie, lecimy. Dawaj coś, G cztery Skins. Wiem, że potrafisz i kurde, znowu obok były naprawdę cudowne tutaj skinki. Czekajcie, ile my mamy w ogóle procent na takiego nomada? Aż se luknę. jeden przecinek czterysta czterdzieści sześć, więc nie jest tak źle tak naprawdę, no kurde. Na tą kostkę tak samo, zero przecinek siedemset szesnaście, kurde. Gruba akcja, spróbujemy. Spróbujemy chociaż jedną dzisiaj kostkę wydropić z tej skrzyneczki, trzy tysiące złotych jeszcze, więc lecimy, lecimy. Nie ma co kurde tutaj przedłużać i... No nie gadajcie, po środku centralnie. Dobra, spokojnie. Lecimy jeszcze raz, tutaj dwanaście złotych. Kolejne tu otwarcie za trzy stóweczki, trzy skrzyneczki.
I będzie w końcu jakieś dwa czerwone fajne skinki. Mamy emeczki. Ile one warte? O panie, sto trzydzieści dwa złote. Więc tak naprawdę, kurczę, no nie jest tak najgorzej. Jesteśmy delikatnie stratni z tego otwarcia, ale no nie jest najgorzej, bo tutaj dwie te emeczki dostaliśmy. Spróbujmy. Spróbujmy jeszcze pokręcić troszeczkę. Mamy ponad dwa tysiące złotych. Może coś ta skrzyneczka się rozkręci, ale czekajcie, U S P jakiś fajny. No nie, no czternaście złotych. Miałem nadzieję, że troszeczkę więcej będzie warte. Lecimy. Jeszcze tutaj otwieramy dwa tysiące złotych. I jest fajny kałaszek. Okej, ile on warty? dwieście trzydzieści trzy złote, grubo, grubo nawet. Skrzyneczka sto złotych, przypominam wam wariaty. Kręcimy. Jeszcze raz otworzymy sobie. I w sumie niech to będzie przedostatni raz. Nie, no już miałem nadzieję, no już myślałem, że to siądzie. Dobra, tutaj no jest trochę strata, nawet sporawa. Dostaliśmy jakieś, no nie wiem, trzydzieści cztery złote, więc cieniutko. I spróbujmy jeszcze raz i w sumie pójdziemy na ten tryb kontrol. Może tym razem coś ciekawego nam odda. Skonstruujemy jeszcze jedną ciekawą skrzyneczkę i mamy, mamy kostkę w ostatnim otwarciu. No i zajebiście, pięćset pięćdziesiąt sześć złotych. Udało mi się... Ej, nie gadajcie, ile ta petka kosztuje w ogóle? sto pięćdziesiąt osiem złotych. Ja pierdykam, Jimmy, co tu się dzieje? No ten dropik naprawdę mi się podoba, tak? Ta skrzyneczka powinna sypać cały czas, no ale wiadomo jak to jest wariaty. No i zostało nam w sumie tysiąc trzysta złotych. Polećmy sobie na jakąś skrzyneczkę, zróbmy własną skrzyneczkę. No spodobał mi się ten tryb, chociaż kurde ostatnio nie miałem szczęścia do niego, ale trudno, zobaczymy. Spróbujmy sobie dać jakąś taką, nie wiem, załóżmy trzydzieści złotych tutaj. Wybierzmy sobie jakiegoś jednego skinka. No i tutaj dajmy, nie wiem, siedemset, może coś takiego, może troszeczkę więcej, bo tutaj koski to wiadomo, żeby jakaś fajna koska. Spróbujmy dać tysiąc złotych. Oho. I mi nie pokazuje, co się dzieje. Dobra, aha, bo tutaj od minimalnej, sorry, źle wpisałem. Dobra, dajemy tak. tysiąc złotych. No i dobra, no i dobra, pokazało nam. Mamy tu, kurde, jakieś fajne koski. Chwilę się <laughs> zamotałem z tego wszystkiego i wybierzmy coś. Wybierzmy może sobie dzisiaj takiego Bowiego. Kurde, fajny lorek tutaj. Dobra, spróbujmy to skonstruować. Dajmy sobie może siedemdziesiąt pięć procent. Będzie kosztowała ta skrzyneczka trzysta złotych. Hmm. Będziemy mieli tylko dwadzieścia pięć procent, a pięćdziesiąt na pięćdziesiąt sześćset złotych niecałe, wariaty. I ta oferta brzmi kusząco. Będę mógł otworzyć dwa razy taką skrzyneczkę, ponieważ mamy tysiąc trzysta złotych, więc no, może się uda, a może się nawet udać nam dwa razy taką kostkę wydropić, więc też ciekawa opcja. Lecimy, otwieramy. Dawaj, G cztery Skins, błagam. Dawaj mi tego lorka. Kurde, dobra. Spokojnie, trzydzieści złotych, bez nerwów, na spokojnie. Otwieramy jeszcze raz wariaty. Otwieramy jeszcze raz. W sumie mamy siedemset dwadzieścia parę złotych, więc podbijemy sobie tutaj delikatnie staweczkę. Zużyjemy nasz cały tutaj Cały balansik i mamy siedemset dziewięć złotych za takie otwarcie, mamy aż sześćdziesiąt trzy procent na trafienie. No, lorki, oczywiście mowa tutaj o kostce, no albo możemy takiego auga za trzydzieści złotych i błagam, G cztery Skins, dajesz. Dawaj mi tego lore. Nie ma, kurde, no peszek, peszek jak nic. No ale tak naprawdę udało nam się dzisiaj fajną, kurczę, tutaj kostkę wydropić. Ja przejdę w tym momencie do ekwipunku i zobaczmy, mamy tysiąc pięćset złotych, nie jest najgorzej, piękna tutaj kostka. No i wariaty, mam nadzieję, że oczywiście odcineczek wam się podobał, skrzyneczka została przetestowana. Wy oczywiście nie zapominajcie zostawić lajka, subika, komentarzyku. Widzimy się w następnym odcinku. Yo!